Prawo przyciągania, prawo rezonansu i zasada lustra to w zasadzie to samo. Istnieje w zasadzie bardzo prosta droga na skróty, żeby zmienić swoją rzeczywistość z takiej, która ci nie pasuje, na którą narzekasz, na taką, której chcesz. I zasada tej drogi na skróty po prostu brzmi: bądź szczęśliwy. W gruncie rzeczy jest to bardzo proste, żeby zacząć pracować właśnie nad tym, jakie pole magnetyczne wokół siebie tworzysz, z jakiej energii, a twoją energię tworzą twoje myśli, twoje przekonania i twoje aktywności. Więc małymi krokami wystarczy unikać wszystkiego, co sprawia, że czujesz się źle. Nie słuchasz smutnych, przygnębiających piosenek, nie oglądasz filmów, które generują w tobie złe emocje, bo tak jak już mówiłam w poprzednich filmach, twoja podświadomość nie odróżnia rzeczy wyobrażonej nawet w umyśle czy zobaczonej w filmie i twój organizm odczuwa emocje związane z tym, co ty oglądasz nawet w filmach, więc niech nie będą to filmy smutne, dramaty, tragedie, thrillery, horrory i tak dalej. Lepiej, żeby to były filmy radosne, o jakichś takich, bardziej takie ambitniejsze, o odwadze, o dążeniu do celu, czy po prostu śmieszne, żeby generowały w tobie dobre emocje, radości i szczęścia. Unikaj czytania czy słuchania wiadomości, na przykład w radiu czy w internecie. Nawet jeśli niczego nie oglądasz i nie słuchasz, to ciągle musisz poradzić sobie z swoimi myślami. I tutaj, no nie powiem, że to jest proste, że to jest w zasadzie najtrudniejsza część tego procesu, żeby zapanować nad własnymi myślami. Po pierwsze, każda myśl, która pojawia się w twojej głowie, nie musisz też poświęcać jej większej uwagi, większej ilości czasu. Nawet jeśli jest to myśl jakaś niewspierająca cię, negatywna, po prostu zamieniasz ją na inną. Jeśli dotyczy to ciebie w szczególności, czyli na przykład o, nie wiem, przyjdzie ci myśl do głowy, o nie dam rady tego zrobić, a jeszcze do tego się nie nadaje, bo na przykład za mało wiem, a coś tam na pewno mi to nie wyjdzie, bo już kiedyś próbowałem. Poszukaj rzeczy, które wyszły ci dobrze. Poszukaj rzeczy, które już umiesz i robisz z łatwością. Poszukaj w pamięci doświadczeń, przez które okazało się, że po prostu jesteś w czymś dobry, że powodowały takie dobre uczucia w tobie, takiej pewności siebie, takie naprawdę były dla ciebie budujące. To wystarczy, żeby zastąpić, dodać ten ładunek, ten emocjonalny lepszy niż ten, który wygenerowałyby te negatywne myśli. Kompletnie wylecz się z jakiegokolwiek narzekania na cokolwiek. Tam, gdzie zostawiasz swoją uwagę, gdzie koncentrujesz swoją uwagę, to tego do ciebie jest po prostu przyciągane więcej. Spójrz szczerze na swoje życie wstecz i powiedz, że tak nie jest.
Zamiast tego spróbuj myśleć o tym, czego chcesz. Wyobrażaj sobie rzeczy, których chciałbyś więcej w swoim życiu. Jeśli chcesz, by twój partner dawał ci więcej miłości, zrozumienia, to wyobrażaj sobie właśnie takie rzeczy, że częściej cię przytula, że częściej z tobą rozmawia, że reaguje inaczej również na ciebie, że dochodzicie do jakiegoś porozumienia, zamiast cały czas czepiać się tych złych rzeczy, które robi, cały czas mu wypominać te złe rzeczy, to do niczego nie doprowadzi, tylko pogarszasz sprawę. Jeśli skupiasz się na zbyt dużych rachunkach, zbyt wiele pieniędzy myślisz, że wydajesz i masz ich coraz mniej, skupiasz się na tym, że jest ich coraz mniej, jeśli je wydajesz, że nie wiem, że zarabiasz tak mało i cały czas w głowie masz tylko i wyłącznie te negatywne myśli, nie przyjdzie do ciebie nic, co mogłabyś czy mógłbyś przekształcić w zarabianie tych pieniędzy więcej. Nie przyjdzie ci żaden pomysł do głowy, nie pojawi się żadna okazja, po prostu no, tkwisz w tak zwanej energii braku wtedy. Więc należy pielęgnować w swoim umyśle właśnie wszystko to, co jest pozytywne, za wszelką cenę. I wystarczy mentalnie widzieć rzeczy, które powodują u ciebie uśmiech na twarzy, żeby podtrzymywać tą dobrą energię w sobie i wokół siebie.